Cześć wszystkim, przede mną mam Redmi Note 13R i pozwólcie, że pokażę Wam, jak usunąć dane logowania na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a następnie musimy przewinąć w dół i znaleźć prywatność i bezpieczeństwo. Następnie dotknijmy sekcji Bezpieczeństwo i przewińmy w dół, aby znaleźć dodatkowe ustawienia. Potem przewiń w dół, aby znaleźć więcej ustawień bezpieczeństwa i kliknij szyfrowanie i dane logowania. Prawie na samym dole listy mamy opcję, której szukamy, czyli usuń dane logowania. Dotknijmy jej i potwierdźmy przyciskiem OK. Mamy tę informację. Ta opcja jest nieaktywna, co oznacza, że właśnie pomyślnie usunęliśmy wszystkie zapisane certyfikaty. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.